Uwielbiamy taplać się w gorących termach zimą. A co, jeśli skonstruować by własne mobilne jacuzzi, które można zabrać w każde miejsce? Ale wróćmy do początku tej przygody. A mówili, że będzie problem w grudniu basen kupić. Dyszka. Nie, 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 nie z nami te numery. Zaczęliśmy od serca naszego projektu, czyli miedzianej spirali. Wsypujemy piasek do środka rury, żeby się przy gięciu nie implodowała, nie zgięła do środka. Kombinowaliśmy z rurą, kombinowaliśmy ze zgiętarką. Ale cóż, najlepszy sposób jest, każdy widzi. Wyszła nam 45 cm długości, trochę się ją rozszerzy, żeby były szpary. I będziemy mieli idealnie nasze 50. Chodźcie. Lutujemy! Robimy teraz, co to jest? Wlot albo wylot.
Pocałuj.
Krem mógłby nie pomóc. No! I mamy nagrzewnicę. Gotową. Dmuchnąłbym, <laughs> ale boję się stracić usta. Jeszcze jest piasek w środku. Zaraz będziemy robić test, ale najpierw zrobimy jeszcze nóżki. Wężownicę mamy, więc teraz zabieramy się za spawanie nóżek. Nie ukrywam, specem od spawania to ja nie jestem. No ale też robota nie jest wymagająca. Jakbyście mnie już nie zobaczyli, to znaczy, że nie wyszło. No. Dobra, to tamto, to tamto. To jest do ogniska. To ma być skuteczne, a nie ładne. Przechodzimy do drobnych poprawek. Zrobiliśmy test, no i wprowadzamy parę modernizacji. Przepraszam, ja wiem, że twoje dziecięce ja nie pozwala ci poczekać z prezentem, ale już wiesz, co dostałeś. Dodajemy jeszcze drugi krąg na zewnątrz, to przelutowywujemy i zamiast stać na nóżkach, które tak jak widać tutaj nóżki się stopiły w ognisku, to zrobimy sobie wisząco. I teraz zrobimy sobie trójnóg, tak jak wielu z was zna.
Jacek, bo chyba musimy zrobić zwrot, bo porysowane przyszło.
Tu będzie sobie wisiała ta siateczka, na której się będą smażyły karkóweczki, a pod spodem będzie nagrzewnica wisiała. Oddaj to miecz!
Tam, tam, tam. Co to tu leci?
No patrz.
No weź włącz i włącz. Tak długo walczyliśmy z przeciekiem, że prawie bus zamienił mi się w dynię. No ale następnego dnia przyszedł wielki dzień. To jest życie. -1. Jakoś 4 stycznia. Kupisz sobie człowiek kawałek styropianu za 10 zł za metr, proszę, już można robić. Czas na basen. Czas włączyć pompę. Znaczy, wsadzić. A! Chyba zrobiłem. No ile osób, chłopie, w Polsce w styczniu teraz wpada basen, chłopie, będzie go grzało z jeziora? <clears throat> Na pewno my. Chodźcie, pokażę wam. Pompka pracuje. Patrzcie, idzie woda. Idzie, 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 uwaga i lub. Jest. Teraz trzeba tylko drewno. Wszyscy przychodzą, wiwatują, cieszą się pozytywnie. Miło, nie? No, powiem wam taka, jakby to delikatnie powiedzieć, syberyjskie ciepło. O, tu jeszcze nie byłem. U szwagra. To jest tak zwana palarnia. Tu, proszę. Tu jest miejsce palenia. Tu się suszą grube kłody na później. To jest kotłownia. Ja jestem zaopatrzeniowcem. No, tam jest stanowisko, proszę, siekierka, wszystko. A teraz wielka chwila. Rozpoczynamy grzanie basenu. Mamy godzinę, kurczę, prawie 16. Dobra, szwagier, challenge. Daj rękę pod spód i utrzymaj teraz 10 sekund. Zrobisz czy nie? Dawaj, patrz.
No nie.
<laughs> I tak oto właśnie zastał nas wieczór.
Przepinamy pompę słabszą na mocniejszą, żeby szybciej nagrzać.
No i teraz sprawdźmy temperaturę. W chwili obecnej mamy 17 stopni. A było jakieś 14, 20 minut temu. 17 stopni. No troszkę mało, szczerze mówiąc, bo liczyliśmy na więcej o tej porze. Dzień dobry, czy tu jest jacuzzi w lesie? Dobra, no. Przyniosłem drewno. Uwaga, teraz gotuj z młodym. Chodźcie.
Troszkę ziółka, żeby mięsko było lepsze.
Przyprawioną karkówkę teraz wrzucamy. Takie piękne chwile, że aż się popłakałem.
Oczywiście dla nastroju, piękne pochodnie. Tara! Tu jest źródło zasilania. Burczy. 0,7 litra na godzinę i to jest nasze jedyne zanieczyszczenie dla środowiska. Ogólnie rzecz biorąc, basen ma 17 stopni, co dla normalnego człowieka jest mało, ale młody, on ma dobre, nie wiem, 1,5 kg tłuszczu, więc on mocno trzyma temperaturę. Jak zawsze wyrywny do wszystkiego pierwszy. Stwierdził, że skoczy do basenu, tylko trzeba założyć się o Kubusia. Dzień dobry, a pan tu co?
Witam, witam. A ja tutaj przyszedłem na jacuzzi, wie pan?
Tak?
Tak.
Kurczę, gdzie to?
A tutaj zapraszam jak najbardziej.
A, no, no.
Żartuję. <laughs>
I co?
O! Trzeba być prawdziwym mężczyzną, żeby tu wejść, no. Tak. Woda jak na zimę trochę chłodna, ale prysznic da się wziąć. Mówili, że jacuzzi, ale brakuje mi tu bąbelek, dlatego to nie dla mnie, ja muszę wyjść.
A, przepraszam. Za mało fasoli. Chodź, czempionie mój ty.
Czarny, czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością.
No chciałem wskoczyć jeszcze raz do basenu, no ale temperatura na zewnątrz, no... Niestety nie pozwoliła ubrać mi tych samych kąpielówek drugi raz.
No. A więc nastała ta wiekopomna chwila, w której to ja i oto młody, bo szwagier niestety musiał odjechać, wbijemy do basenu. A zaraz wam opowiemy, co się wydarzyło. Na dworze, zaznaczam, jest ile? Minus 6 stopni.
Minus 6! Zapraszam.
Nie jest zła.
O!
O, ty, ale nie no, jest przyjemnie.
O! No, jest przyjemnie, no.
Kurde, ręce miałem zgrabiałe i teraz aż mi parzą tak naprawdę. Nie ukrywam, tutaj w kark trochę jest chłodniej, korpus jest okej. A węża ukradłeś? Aż ty.
No.
O! Troszkę poświęciliśmy czasu i z Miłoszem, i z młodym, żeby dokonać tego osiągnięcia. Mamy 3 kubiki wody przy -5 podgrzany do dosyć rozsądnej temperatury. Wykarczowaliśmy trochę lasu, spędziliśmy miło czas.
Tak.
Ale coś do czegoś się musimy wam przyznać. Woda ma 29 stopni. Nie wiem, czy widać, możecie mi zaufać. Jest to dobra temperatura, ale to nie jest taka temperatura, żeby można było fajnie, komfortowo posiedzieć przy -5 i delektować się życiem.
Ale... Minus 6.
Wzrosła temperatura w międzyczasie. Coś jeszcze musimy tutaj poprawić.
Tak.
Także
Ale cieszmy się chwilą, bo nie każdy wskoczy do basenu w styczniu, kiedy jest na dworze minus 6 stopni.
do basenu nad jeziorkiem. Młody, słuszna uwaga.
Tak.
Cieszę się, że widzisz te pozytywy.
Tak.
Ach, no! <laughs> 6 stycznia, przypominam. Minus 6 stopni na dworze.